Przed nami ostatnie dwie prezentacje wymagające specjalnego przygotowania sceny.
Damian Stępień jest uczniem klasy pierwszej Technikum Zawodowego Z D Z w Kielcach o profilu policyjnym.
Od pięciu lat trenuje judo w kieleckim klubie Żak. W swoim pokoju ma mnóstwo medali i dyplomów. Najcenniejsze wyróżnienia to trzecie miejsce na Pucharze Polski Juniorów.
Judo to pochodząca z Japonii walka zapaśnicza, w której wykorzystuje się rzuty, dźwignie, duszenie i trzymanie. Popatrzmy, jak Damian doprowadza swojego sparring partnera Mateusza do parteru. Zapraszamy, wielkie brawa!
Powodzenia!
Powodzenia, panowie!
Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.
Dziękujemy bardzo. To był, był Damian Stępień z numerem dziewiętnaście, a towarzyszył mu Mateusz Garbacz. Judo to jeden ze sportów walki, który dostarcza wielu emocji kibicom. Jak słyszymy, Damian ma na widowni sporą grupę fanów, którzy z pewnością zagłosują na numer dziewiętnaście.
Ten występ na pewno musiał boleć naszych uczestników. Słyszeliśmy to wszyscy doskonale.